Ja co jakiś czas słyszę, że a miałeś fuksa, bo kupiłeś wcześniej bitcoina. Tak może powiedzieć tylko osoba, która na tym rynku nie jest albo która w nim nie uczestniczy, która nie przeżyła czterdziestu spadków bitcoina na poziomie powyżej dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, a nawet pięćdziesięciu procent. Tak może mówić osoba, która nie przeżyła trzy razy bessy spadku na poziomie osiemdziesięciu albo ponad osiemdziesięciu procent, gdzie nieznana była cykliczność i w ogóle nie wiedzieli ludzie, czy ten bitcoin odbije, czy będzie szedł do góry. No i mamy podobną sytuację w tej chwili. Część osób zastanawia się, czy to już jest bessa, część zastanawia się, czy jeszcze będą w ogóle wzrosty, część już wyszła w ogóle z rynku. No i tak też dzieje się, gdy ktoś nie może tych pieniędzy stracić. Wtedy ludzie z tego rynku wychodzą. Często po prostu nagle ten umysł się odkręca, gdy już w tym rynku jesteśmy. Łatwo też wielu ludziom się mówi o rynku, gdy na tym rynku nie są. Gdybym ja miał no, takie decyzje podejmować, to nigdy w życiu nie doszedłbym do tych poziomów, przy których jestem, do tych X-ów, przy których jestem, bo po drodze miałem czterdzieści parę spadków na poziomie powyżej dwudziestu, powyżej trzydziestu, nawet powyżej czterdziestu procent, po czym Bitcoin wstawał i rósł dalej na o wiele, wiele wyższe poziomy.